Chciałem nie tylko się wygłupiać, ale coś merytorycznego powiedzieć o Woodstocku jako takim. Zagaiłem, ale to właśnie nie chcę się wygłupiać. Zagaiłem, że szukałem tam szatana. Wtedy powiedziałem, że go nie znalazłem. Jasne, że tak jak wspomniałem, ani przystanek Jezus do końca, ani przystanek Woodstock to nie jest do końca mój klimat. Jasne, że widziałem kilku pijanych, ale to się zdarza wszędzie w ogromnym zbiorowisku. A co mnie bardzo pozytywnie poruszyło na Woodstocku? Może dlatego, że to był pierwszy dzień, ja od razu zastrzegam. Taka niezwykle serdeczna, pozytywna atmosfera. Kiedy przejeżdżałem tym meleksem w sutannie, wiele osób bardzo reagowało sympatycznie, przybijało piątkę. Nie czułem żadnego antyklerykalizmu. Nie czułem jakiegoś dyskomfortu, czego do końca nie mogę powiedzieć o przystanku Jezus. Ponieważ tam wszedłem jako osoba znana z moich dość otwartych poglądów. Wprawdzie nikt na mnie nie napadał, ale czułem się nie do końca przyjaźnie. Co mnie bardzo zaskoczyło, był problem z odprawieniem mszy świętej na przystanku Jezus. Jedynie po interwencji księdza biskupa Grzegorza Rysia mogłem odprawić mszę świętą na przystanku Jezus. No, sami Państwo uznają, że jest to pewnego rodzaju paradoks. Następnego dnia za namową dwóch księży biskupów, księdza Edwarda Dajczaka i księdza biskupa Rysia, dołączyłem się do koncelebry w kościele parafialnym. I wydaje mi się, że to, co powiedziałem w Akademii Sztuk Przepięknych, na tyle, ile mogłem, było na wskroś chrześcijańskie. Relacja z tego jest zamieszczona chyba w internecie, ale także obszernie relacjonował ją Tygodnik Powszechny. Próbowałem w nieagresywny sposób powiedzieć wszystko o tym wszystkim, co kocham. O mszy świętej w nadzwyczajnym mycie, ale nie tylko. O tym, że Kościół chce i powinien być czuły. O tej czułości, która jest, można powiedzieć, chciałbym, żeby była głównym znakiem mojego bycia księdzem. To wtedy, kiedy modlimy się w tej pięknej modlitwie eucharystycznej Pro vivis w pierwszym kanonie. Kiedy modlimy się za żywych, potem kapłan robi chwilę przerwy, skłania się do ołtarza, cały czas myśli o tych i modli się za tych, którzy są w kościele i mówi, podkreślając jedność wiernych z kapłanem. Za nich składamy Tobie tę ofiarę, my, kapłani, a także oni ją składają za siebie oraz za wszystkich swoich bliskich. I tu ta bliskość jest podkreślona. Czy ta bliskość Przecież na różnych wymiarach. To może być bliskość rodzinna, przyjacielska, jakakolwiek inna. Za wszystkich, których uważamy za bliskich, czyli za bliźnich. A także oni składają i wznoszą swoje modlitwy ku Tobie, Bogu żywemu, wiecznemu i prawdziwemu. Właśnie za siebie oraz za wszystkich swoich bliskich, aby dostąpić odkupienia dusz swoich i osiągnąć zbawienie. Co podkreślam zawsze, modlitwa i przyjmowanie Komunii Świętej może być jak przytulanie. Chciałbym tym młodym ludziom, tak wielotysięcznie zebranym na Woodstocku, przekazać wcale nie pluszowe, ale takie bardzo głębokie przesłanie o bliskości Boga, o Jego czułości, o Jego wymaganiach, ale o tym, że wiary nie wolno oddzielać od miłości. Myślę, może bezkrytycznie, ale że w dużej mierze mi to się udało. Jeżeli ktoś potrafi zrobić to lepiej, to niech tam pojedzie i to zrobi.